Faktycznie jedzie samochód. Faktycznie jedzie, no nie? Ale ten, ale tylne koło też dostało i trochę tylna oś skrętna. Chcesz wysiąść?
Nie. Chcę zobaczyć.
Co zobaczyć?
No co robią, nie? <laughs> Nudzi mi się tutaj już.
No podjedzie. Zobaczysz na filmie.
Mi się pracować chce.
No to, to zaraz będziesz pracował. Gorąca krew, chłopie.
Już wychodzę.
Kociaku ty, uspokój się. Nie, ty nie jesteś, ty już jesteś tygrys. Śmiało. Możemy, nie musimy.
Nie, to chyba te najazdy trzeba założyć tutaj.
Tak, po najazdach?
Położyć samochód. Chyba tak.
A po co? To się opuści, wieś tutaj, no
Bo, no, wjedziesz tutaj. No.
To koła mi nie zajdą przed.
to
Dobra, to połóżmy najazdy, będzie może płynniej. Później będzie ciężko je wyrwać, jak położymy.
Nie wyrwiesz, bo popierdolisz, ten będziesz wyciągał. Trzeba te najazdy twoje postawić o tutaj. I wtedy go ja przy...
No ale jak ty podjedziesz, Bartek, i on opuści tą rurką o twój najazd, to co?
Jeżeli opuści tyle, to tak. Te pasy to trzeba zabrać, bo to od najazdu.
Ja opuszczę, czemu? Nie ma problemu.
No to dobra, no to właśnie.
Tymi rurkami tam opuścisz o na te najazdy i tyle.
Tak.
No po co tu jeszcze dodatkowe najazdy rozkładać?
Bez problemu.
No ale to trzeba schować.
Nie, tu nawet nie dojedzie. Bo koła oś, oś daleko ma.
Powoli zobaczymy.
Możemy o tak o trochę schować. I w lewo teraz już. O tak. W lewo, w lewo. W lewo.
Trzeba skończyć, a tu wsadzić te.
A tak, no. Tam to przesunąć o jedno. Dobrze będzie. W lewo trochę, Piotrek. O tak, dobra, o tak. Dobra, do tyłu. W prawo mocno. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze. Idzie. Stop, stop teraz. Wiesz co? Yy...
Dobra, dawaj powoli. Tylko teraz już zbliżasz się do tyłu, wiesz o tym. Dwa metry, nie, pół metra.
Pół metra niecałe tam.
Niecałe, dwadzieścia centów. Stop, jeszcze pięć centów.
Tamte koło stoi?
Dobra, ja zsuwam szufladę.
To stoi Bartek.
Tak.
Trzymaj na hamulcu go, Piotrek. Pięknie wygląda, super.
Chociaż on taki, że nie, nie da sobie krzyczeć, nie?
Tutaj jest temat już zamknięty, ale mamy akcję, żeby w Białej nie blokować ulicy.
No. Tego zdejmujemy.
Dokładnie.
Później drugiego. Tego wjeżdżamy i drugiego zmieniamy kolejność, no.
Zmieniamy kolejność.
Patrz co jeden.
Kiedy my będziemy takim jeździć? Ja wsiadłem, bo się bardzo słabo drzwi otwierają. Ale ja jakoś się wcisnąłem. Trochę mam. Czekaj, czekaj, niech będzie podłączony. On zaraz, zaraz trochę ten, ożyje. Mało, mało. Nie odłączaj go. To, co boss nas wyposażył w booster, to coś wspaniałego. Jeszcze nie było, żeby nie dał rady. Potwór, potwór, potwór. Powoli, co on, kurczę, co on krzyczy? Chevy Camaro w luksusowej cenie. czterdzieści tysięcy pod dom. Piękna maszyna. Biała Podlaska czeka na nas. Daj pokażę, jak, jaka aranżacja wyszła po prostu. Że Camaro stoi na końcu, a ten Grand Cherokee Edge za kabiny idzie do nas na bazę, więc to będzie ostatnie miejsce rozładunku. A teraz zmienimy się, teraz ty podjedziesz. Zmienię karty. Bo jak już mamy równo pracować, to już dzisiaj pół dnia wyjechałem, znaczy te trzydzieści czterdzieści.
Cicho.
O tutaj?
Cztery minuty.
Cztery minuty i wyjeżdżamy.
Będzie wejść i wyjść. Wyjść i wejść będzie. <laughs> Nie zdąży trzasnąć drzwiami.
Tu jakieś remonty też robią.
Weź, spytaj się, co chodzi.
Nie no, nie mamy czasu. Blokują, wiesz, zobacz, trzech jest zatrudnionych do blokowania ruchu, panie.
O, ale pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu znowu.
Ośmiu stoi i się patrzy. No i zobacz, widzisz? Jak będziesz normalnie żył. Chłopaki blokują ruch,
Ten na rondo wie.
a ten na rondo wjechał.
Co tam na plac wjedziemy, myślisz? Zawrócimy?
Cementowi?
Widzę, że duży plac mają na Merkury tym.
Wjedziemy tam, wjedziemy.
Może nie, nie będą bili. Idę rozliczę i ten, i wyjeżdżamy. <clears throat> Co, lecimy awaryjne, pyknij. Podjeżdżamy. Ile tam jest?
pięć minut.
Pięć młotków?
No pięć minut młody. To jeszcze na spokojnie.
No i dobra akcja jest.
O tu wjeżdżamy?
Teraz tak samo zostało max piętnaście, bo zza kabiny też dźwignąć. Tak, tu do Merku- Merkury wjedź, może nie będą bili nas.
Że tam, tam, tędy wjeżdżamy?
Tak, a którędy? Tam jest wjazd drugi?
Nie wiem.
Czekaj, cyknę do góry tutaj. No lecisz. Nie wiadomo, czy oni nam pozwolą. Co? Mają tam zawrotkę?
Dobry, zawrócę tutaj? Zawrócę tu? Czy cofać? No zawrócę się lorą czy nie?
Nie, bo tam druga brama wyjazdowa jest.
O, no i dobra, o to nam chodziło.
Tak?
O to nam chodziło.
Możemy zrzucić jednego!
Którego bierzesz?
Którego pan chce?
Co?
Którego pan chce? Którego pan chce?
Tak?
<laughs>
Patrzy ty.
No patrzy, patrzy.
Tego z tyłu powiedział.
To powiedz, że ale z tysiąca rzuci.
Ale ty...
Pana raz.
A tysiąca dasz?
Tysiąca?
No.
Dobra, stawiamy tam!
Rozstawiamy się.
<laughs> Na razie! Oglądał!
No, no.
<laughs> Druga brama jest.
O, faktycznie. Myślałem, że tutaj wjedziemy.
A, ale to wiedziałeś, że jest brama.
No nie, bo ja tu może, nie wiem, czy tu byłem, ale... Ale, ale coś tutaj kojarzę.
Super! Aby ogonem nie zgadnąć <laughs> słupka, bo naprawdę trzeba będzie zostawić mu koło jedno. Jeszcze taka dygresja mała. Zobaczcie. Na początku tego filmu byliśmy we Włoszech, tak? Gdzieś tam pierwszy odcinek, drugi odcinek. Możecie się cofnąć, ale zobaczcie różnicę, jak tu jest pięknie. Jaka tu jest przyroda, jak tu jest zielono, jak jest czysto. Czy ta energia w Polakach jeszcze drzemie właśnie, żeby zadbać, żeby czegoś się dorobić?
No nie.
Zauważyłeś to od razu, tą różnicę?
No tu lepiej jest.
Lepiej.
Lepiej.
Też tak uważam. Też tak uważam. Kto uważa, daje łapę albo pisze komentarz, gdzie jest najpiękniej. Już jesteśmy na bazie, tutaj stajemy, bo auto idzie do generalnego i kosmetyki na myjni A W R, a w Komarówce będziemy wieczorem to ogarniać, jeszcze na tym filmie to zobaczycie. Bo i trochę z któregoś auta delikatnie olej ciekł, on już wysechł tutaj zabudowa, tak. No ale zrzucamy tu pięknie. Myślę, że to strzeli tylko. Górną szufladę możesz trochę wysunąć. Dobra, powinno być. On może zgasnąć, Piotrek, to zaprowadź i przyniesiesz booster. Postaw tam chyba stoi, co tam stoi. Mercedes później jakiś, nie wiem, Mazda stoi, czy co to. W prawo drzyj już mocno, bo on... Cisza, spokój.
Delikatnie, żeby macha nie otworzyła się. Kuźwa, to gorąca krew. <coughs> Podnoszę i już będzie, od razu przyjedzie, będzie wjeżdżał sobie. Próbuj.
Odłączymy.
Coś nie łączy. Nie no, powinno łączyć. Jest?
Nie ma nic.
Dobra, plus tu jakoś tak dziwnie.
No, czekaj.
Dobra, ja jeszcze pasy zabiorę, czekaj. Znaczy już powoli możesz. Żeby nie jeździł, bo to żywotność pasa od razu. Czekaj! Stop, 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 stop. No jedziesz. Temat zamknięty.
Na dzisiaj.
Na aż do poniedziałku, cztery dni wolnego. Pierwsze cztery dni w tym roku, panie Bogdanie. Styczeń, luty, marzec, kwiecień przejeżdżony rzetelnie. Beauty, powiedziałem jeszcze, że wieczorem odwiedzimy Beauty. Dla Skani.
Tak?
Tak, manicure, pedicure.
Nie wiem.
<laughs> Jeszcze ty, słuchaj, jeszcze nie wróciłeś, nie złożyłeś? Już, wszystko dopięte na ostatni guzik. O, o te zapadnie chcę.
Weź to odpal.
I ludu! Kole weź. Jeszcze do Piotrka tu zajdziemy. Audi coś długo już stoi, bo ma kilka samochodów, to, to ten akumulator słaby był. Jak coś to z boosterka. Chłopie, tu będzie wizytowy dom na wlocie. Musisz wszystko na lalkę zrobić. Z tej strony od łoma zwlatują od Rososza, chłopie. Gminny dom romaszkowy, tak?
Tak. Kupujesz Audi?
Czy kupuję? Na pewno ktoś by zabrał z widzów, ale pewnie zanim opublikuję film, to już będzie sprzedane.
Chodź.
Chodzi, no. Nie no, potężny. No co tu dużo mówić, no wiadomo, jeszcze ścianki działowe to już trochę pozabiera, no ale chłopie. Do życia dzisiaj trzeba rozsądnie budować, bardzo mądrze zrobione.
Ja rzeczywiście tu będzie już rozebrane o to.
O, ale o tam będziesz miał główną centralkę prądu, to już pewne?
No.
Tak?
Od tego.
A co tam będzie?
No kotłownia.
Kotłownia, tak?
No. Tu będzie gdzieś wejście do domu tu.
Mniej więcej, nie?
Znaczy mniej więcej, bo jakby miarę mieć, byśmy zmierzyli plan. No ale masz, patrz, nie możesz odpoczywać teraz, bo ty tutaj te deseczki już.
Nie no już. Ja już się przybieram, jadę już. Ja za dwadzieścia minut jest.
<laughs> Ja pierniczę, ale nie, nie boisz się, że się wykończysz, że nie pomieszkasz?
Czemu?
No, że tu się zacharujesz, to cały tydzień, wiesz.
Co ty? To wszystko rozbieramy.
Wiesz, ja bym nie rozkręcał.
Czego?
Pierwsze bym grzebnął jakimś tym.
Nie, no tu porozkręcam te deseczki już.
Znaczy, o tą deseczkę, o ta jest przykręcona do tej.
No. Znaczy to z tej strony, nie? Znaczy ja tak do góry to wezmę, to porozkręcam.
O to rozkręcisz i nie wiem jak ty ten.
O tu porozkręcam.
Dobra, stukniesz czymś.
Tak, to, to o czym się
Znaczy będziesz się bawił tu, no trochę czas.
Czym my się przejmujemy?
Będzie stała, czekała poniedziałku. Lalka wypicowana. Ty jechałeś na randkę czy do mycia?
No też do mycia.
To jak ty wyglądasz? Nagraj siebie.
Do skania się.
Da ja się, ciebie nagram, jak ty wyglądasz.
<laughs> Nie, ty mnie nie nagrywaj. Ja jeszcze może pojadę na...
pięćset, trzysta, trzysta, łańcuch z dwa tysiące ma, a jeszcze telefon. siedem tysięcy masz na sobie, co?
Przestań.
To już wiem, dlaczego ty za gotówę dom budujesz. Czy kredyt bierze, brany jest? <laughs> A kredyt nada. Ty już szyba taka czysta, że szu-, czy, słyszasz trzeszczy. That's it, to tyle, ale ten. A kto jechał ostatni? Piotr. Yy, jeszcze pokażę wam jutro oczywiście, jak wyglądała ciężaróweczka. Żegnaj się. Pa, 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 pa i pokażę, jak, jak po prostu się świeci.
Żegnamy się. Na razie. Weź kole daj jeszcze.
A, jeszcze, a, jeszcze mamy tą blaszkę.
Zobacz. Znasz ten dźwięk, Andrzej?
Dawaj, jaki dźwięk.
Znasz ten dźwięk czy nie?
<laughs>